W ubiegłym roku nasze bukszpany zaatakowała ćma bukszpanowa. Ona nas tutaj jakoś po wielu latach wreszcie znalazła, dopadła niestety. A ten bukszpan to był bardzo piękny krzew, ponieważ ja go dostałam i był bardzo duży, a rośnie tutaj od samego początku, czyli 20 lat, więc na pewno liczył sobie jeszcze więcej. Dlaczego jest taki mały? Ponieważ ja go cały czas przycinam, nadaję mu taki określony kształt i bukszpan wyglądał tragicznie. Ja kiedyś bardzo długo szukałam jakiegoś dobrego, niedrogiego, ale bardzo skutecznego środka, który pomógłby mi ochronić bukszpany przed ćmą bukszpanową i jednocześnie pozwolić, żeby się zregenerował ten bukszpan, żeby poodrastały liście. I znalazłam taki sposób, żeby posypywać zwykłą mąką, taką mąką, którą używamy w domu do wypieków, do pieczenia chleba, ciast i tak dalej. Chociaż ciast teraz nie piekę, a jeżeli już coś piekę, to są one bez cukru. Nietypowe, ale przyzwyczailiśmy się. I dlatego już raz posypałam mąką. Dzisiaj posypuję drugi raz i muszę Państwu powiedzieć, że czasami nie zawsze wierzę we wszystkie metody i sposoby, które się wykorzystuje, ale muszę powiedzieć, że bukszpan zaczął się zielenić. On został zaatakowany najbardziej i jeszcze taki drugi troszeczkę inaczej przycinany. On też liczył sobie bardzo dużo lat. I teraz posypuję po raz drugi mąką. Powtórzę jeszcze kilka razy, w zależności od tego oczywiście, co tutaj się będzie działo. I ja widzę, że ten bukszpan, proszę Państwa, zaczyna jednak się zielenić, zaczyna odrastać i tutaj zrobiło się już całkiem zielono, a było łyso, tak jak tutaj Państwo widzicie, same te suche gałązki. I nawet gdy tak patrzę na te gałązki tutaj teraz, to widzę, że one też jakby się zazieleniły, czyli pojawiły się tutaj pąki. Ja oczywiście go przycinam, te zielone gałązki, które już tutaj urosły, to przycinam, żeby cały czas zachować jego pokrój. Po ataku ćmy bukszpanowej przycięłam go mocniej. No niestety nie miałam wyjścia, nie wyglądało to za ładnie, trzeba było przyciąć. No i teraz cały czas będę obserwowała i wszystko Państwu powiem i pokażę, czy rzeczywiście bukszpan się zazielenił. A więc oglądajcie Państwo dokładnie i sami sprawdzicie i powiecie, czy rzeczywiście ten pomysł jest dobry, ale ewidentnie widzę, że tutaj jest coraz więcej zielonych gałązek. Tak więc warto wypróbować, nie zaszkodzi. A ja oczywiście Państwu będę wszystko pokazywała.
Żeby sprawdzić, czy rzeczywiście bukszpan był zniszczony przez ćmę i odrósł, ja tutaj Państwu to wszystko pokażę. Tak on wygląda z tej strony, ale tutaj zaczyna się już robić jednak zielony. I myślę, że jest szansa, aby odżył i rzeczywiście jest szansa, aby uratować ten bardzo piękny krzew. Zaraz Państwu pokażę drugi. Tutaj z tej strony wygląda sobie już tak, też robi się zielony. Natomiast ten krzew też Państwu pokazywałam, jak on wygląda i on był w opłakanym stanie, a powiedziałabym, że jest teraz w dużo lepszej kondycji niż ten przycięty taki w formie takiej bardziej kulistej. Tutaj też postaram się jakoś przejść, chociaż niewygodnie, i pokazać, jak on wygląda. Proszę zobaczyć, większa kula, mniejsza kula i tutaj ta strona jest jeszcze rzeczywiście kiepsko wyglądająca, suche gałązki, ale widzę, że tam też zaczyna się robić zielono. Tak więc będę testowała, próbowała, doświadczała i oczywiście Państwo dowiecie się o wszystkim, czy rzeczywiście był to bardzo dobry i skuteczny pomysł. Przede wszystkim jak na razie nie ma ćmy bukszpanowej. Cały czas chodzę, obserwuję i oglądam. Tutaj na szczęście te bukszpaniki nie zaatakowała, chociaż też były, ale bardzo szybciutko się zorientowałam i bardzo szybko tutaj zareagowałam, ale też posypuję mąką cały czas, żeby je chronić. Tutaj jest jeszcze taki trzeci, jego dodatkowo jeszcze zaatakowały mrówki, miały mrowisko, musiałam je przepędzić, ponieważ nie mogą tutaj absolutnie być, bo zniszczyłyby bukszpana. Proszę Państwa, ja nie wierzyłam, że mąka może zdziałać takie cuda. Posypałam bukszpan, który w ubiegłym roku po ataku ćmy bukszpanowej, pokazywałam Państwu już to wiele razy wcześniej, ale na początku filmu również jak on wyglądał, zanim go posypałam. Były same takie łyse, gołe pędy. Proszę spojrzeć, jak on teraz wygląda. Zaczął się wyraźnie zielenić, czyli się opuszcza i to opuszcza się cały. Tutaj jest jeszcze oczywiście taki suchy, ale jeśli się przyjrzy, do środka zajrzy, proszę zobaczyć, ile zielonych pędów zaczyna tutaj wyrastać. I tutaj również jest podobna sytuacja. Tu, gdzie było najgorzej, on po prostu się opuszcza. Robi się piękny, zielony.
Tak wyglądają pędy w środku. Naprawdę nie wierzyłam, że mąka zdziała cuda, ale działa cuda, ponieważ nie ma jeszcze tygodnia, jak posypałam mąką po raz drugi i widzę ewidentną poprawę. Zaraz tutaj zobaczymy, jak ma się ten drugi bukszpan, ponieważ te mniejsze akurat nie zostały tak zaatakowane i wyglądają bardzo dobrze. Natomiast tutaj ten również sytuacja się ewidentnie poprawia. Tutaj były te kule łyse, a robią się już zielone. Ten bok troszeczkę był zielony, ale robi się jeszcze bardziej zielony. Natomiast wciąż tutaj czekam, żeby tutaj te pędy się zazieleniły, ale te już zaczęły. To samo dzieje się tutaj z tą mniejszą kulą. Ona również się wyraźnie zazieleniła. Jak te pędy będą troszeczkę większe, zacznę je przycinać. Jestem po prostu zaskoczona, jestem zdziwiona, że mąka potrafi, zwyczajna mąka pszenna potrafi zdziałać takie cuda, że bukszpan po ataku ćmy bukszpanowej tak pięknie się opuścił, zazielenił. A już się zastanawiałam, czy po prostu tych kul nie poobcinać, ponieważ były bardzo brzydkie, suche. Dam jeszcze kilka dni czasu. Ewentualnie posypię jeszcze raz mąką i widzę, że jest bardzo duża szansa, aby te bukszpany uratować. Jest to sposób, który naprawdę nie kosztuje nic, ponieważ mąkę każdy z nas ma pod ręką. I coś mi się wydaje, proszę Państwa, że chyba nie będzie chleba, że będzie ratowanie bukszpanów. <laughs> Nie wiem, co mąż na to, ale to oczywiście żart. Mąka jak najbardziej, mam na tyle mąki, żeby można było upiec chleb i oczywiście opruszyć bukszpany. No jestem tak zaskoczona, nie spodziewałam się takiej reakcji, nie spodziewałam się, że to tak poskutkuje naprawdę bardzo dobrze. Bardzo się cieszę, że udało nam się uratować te bukszpaniki, ponieważ mają one już bardzo dużo lat. One są przycinane, są małe, ale liczą sobie na pewno ponad 20 lat, ponieważ ja je dostałam jako duże krzewy i zaczęłam je przycinać, czyli tak mówiąc skarlać, tworzyć krzaczki, drzewka bonsai i myślę, że jest niemal 100% szansa, aby te bukszpany odratować. Ale oczywiście wszystko będę Państwu pokazywała.